Dzień dobry, witam Państwa na przetargu nieograniczonym z czynności otwarcia ofert. Przetarg nieograniczony dotyczy y, zadania kompetentni uczniowie w gminie Burzenin, zakup i dostawa materiałów szybko zużywalnych, pomocy dydaktycznych, pomocy do indywidualizacji zajęć oraz sprzętu I C T łamane na A G D realizowane w ramach Regionalnego Programu Operacyjnego Województwa Łódzkiego na lata dwa tysiące czternasty do dwa tysiące dwudziestego współfinansowanego z Europejskiego Funduszu Społecznego, oś priorytetowa jedenaście, edukacja, kwalifika-, kwalifikacje umiejętności, działania jedenaście kropka jeden, wysoka jakość edukacji, poddziałania jedenaście kropka jeden kropka dwa, kształcenie ogólne. Przedmiotem niniejszego zamówienia jest zakup i dostawa materiałów szybko zużywalnych, pomocy dydaktycznych, pomocy do indywidualizacji zajęć oraz sprzętu I C T łamane na A G D do szkół prowadzonych przez gminę Burzenin. Przedmiot zamówienia został podzielony na cztery części. Część pierwsza zamówienia zakup i dostawa materiałów szybko zużywalnych. Część druga zamówienia zakup i dostawa pomocy dydaktycznych. Część trzecia zamówienia zakup i dostawa pomocy do indywidualizacji zajęć. I część czwarta zamówienia zakup i dostawa sprzętu I C T łamane na A G D. Termin realizacji został ustalony do trzydziestu dni. Termin płatności faktur trzydzieści dni. Kryteriami wyboru komisja będzie się kierować cena sześćdziesiąt procent i termin wykonania zadania czterdzieści procent. Gmina Burzenin na zadanie przeznaczyła dwieście sześćdziesiąt sześć tysięcy dwieście sześćdziesiąt złotych. Na pierwszą część, z tego na pierwszą część zamówienia dwadzieścia dwa tysiące pięćdziesiąt złotych, na drugą część zamówienia pięćdziesiąt jeden tysięcy, na trzecią część zamówienia sto siedem tysięcy czterysta siedemdziesiąt złotych, na czwartą część zamówienia osiemdziesiąt pięć tysięcy siedemset czterdzieści złotych. Przystępujemy do otwarcia ofert. Wpłynęło
Dziewięć.
Wpłynęło dziewięć ofert.
Oferta wykonawcy Wiktores, Prawo i Zamówienia Publiczne Kamil Kwiatosiński. Siedziba Ostrówek, sto trzynaście dziewięćdziesiąt osiem trzysta jedenaście Ostrówek. Yy, oferta dotyczy zamówienia na trzecią część. Oferujemy wykonanie zamówienia, część trzecia zamówienia zgodnie z wymogami zawartymi w specyfikacji istotnych warunków zamówienia za, za cenę ryczałtową sześćdziesiąt dwa tysiące dwieście pięćdziesiąt złotych przecinek sześćdziesiąt groszy brutto, w tym podatek V A T. Termin wykonania całości zamówienia czternaście dni od dnia podpisania umowy. Dziękuję. Oferta firmy Nowa, wykonawcy, przepraszam, oferta wykonawcy Nowa Szkoła dziewięćdziesiąt dwieście czterdzieści osiem Łódź, ulica P O W dwadzieścia pięć. Dotyczy, wy-, dotyczy drugiej i trzeciej części zamówienia. Oferujemy wykonanie zamówienia część, na część drugą zgodnie z wymogami zawartymi w specyfikacji za cenę ryczałtową brutto, uwzględniając podatek V A T siedemdziesiąt trzy tysiące dwieście osiemdziesiąt złotych. Zamówienie wykonamy w ciągu czternastu dni od dnia podpisania umowy. Oferujemy wykonanie za część trzecią zamówienia za cenę ryczałtową czterdzieści osiem tysięcy siedemset złotych. Termin wykonania zamówienia w ciągu czternastu dni od daty podpisania umowy.
Oferta wykonawcy firma handlowa Kazimierz Szczygielski, trzydzieści siedem dwieście Przeworsk, ulica Jagiellońska dwa. Dotyczy, yy, oferta dotyczy zamówienia na część drugą, trzecią i czwartą. Oferujemy wykonanie przedmiotu zamówienia, część drugą zamówienia, zgodnie z zawartymi w specyfikacji istotnych warunków zamówienia za cenę ryczałtową brutto, uwzględniając podatek V A T sześćdziesiąt sześć tysięcy sześćset pięćdziesiąt złotych. Termin wykonania zamówienia w ciągu czternastu dni od daty podpisania umowy. Oferujemy wykonanie przedmiotu zamówienia, część trzecia zamówienia, zgodnie z wymogami zawartymi w specyfikacji za cenę ryczałtową brutto, uwzględniając podatek V A T czterdzieści tysięcy pięćset siedemdziesiąt osiem złotych osiemdziesiąt cztery grosze. Termin wykonania zamówienia tutaj wykonawca w części trzeciej nie zaznaczył, nie zaznaczył terminu wykonania zamówienia. I, i yy, oferujemy wykonanie przedmiotu zamówienia na część czwartą zamówienia zgodnie z wymogami zawartymi w specyfikacji za cenę ryczałtową brutto, uwzględniając podatek V A T dziewięćdziesiąt sześć tysięcy sześćset osiemdziesiąt złotych. Tu też nie, wykonawca nie zaznaczył terminu wykonania zamówienia. Oferta wykonawcy D. Edukarium, spółka z ograniczoną odpowiedzialnością, osiemdziesiąt pięć czterysta pięćdziesiąt jeden Bydgoszcz, ulica Grunwaldzka dwieście siedem.
Dotyczy, oferta dotyczy części drugiej zamówienia. Oferujemy wykonanie przedmiotu zamówienia część druga zamówienia zgodnie z wymogami zawartymi w specyfikacji za cenę ryczałtową brutto, uwzględniając podatek V A T siedemdziesiąt cztery tysiące dwadzieścia jeden złotych. Termin wykonania całości zamówienia części drugiej wykonamy w ciągu dwudziestu jeden dni od dnia podpisania umowy. Oferta wykonawcy Apl Iwona Borowska, Borawska, przepraszam, ulica Zagórzańska dwadzieścia osiem C, zero cztery dziewięćset sześćdziesiąt pięć Warszawa. Oferta dotyczy części pierwszej, drugiej i trzeciej zamówienia. Oferujemy wykonanie przedmiotu zamówienia, część pierwsza zamówienia zgodnie z wymogami zawartymi w specyfikacji za cenę ryczałtową brutto, uwzględniając podatek V A T dziewiętnaście tysięcy złotych. Termin wykonania części pierwszej w ciągu czternastu dni od podpisania umowy. Oferujemy wykonanie przedmiotu zamówienia, część druga zamówienia zgodnie z wymogami zawartymi w specyfikacji za cenę ryczałtową brutto, uwzględniając podatek V A T osiemset czterdzieści, o, przepraszam, osiemdziesiąt cztery tysiące czterysta dziesięć złotych. osiemdziesiąt cztery tysiące czterysta dziesięć złotych. Termin wykonania części zamówienia w ciągu czternastu dni od podpisania umowy. Oferujemy wykonanie przedmiotu zamówienia, część trzecia zamówienia zgodnie z wymogami zawartymi w specyfikacji istotnych warunków zamówienia za cenę ryczałtową brutto, uwzględniając podatek V A T czterdzieści dziewięć tysięcy siedemset złotych. czterdzieści dziewięć tysięcy siedemset złotych. Termin wykonania części zamówienia w ciągu czternastu dni od dnia podpisania umowy. Oferujemy wykonanie przedmiotu zamówienia, część czwarta zamówienia zgodnie z wymogami zawartymi w specyfikacji istotnych warunków zamówienia za cenę ryczałtową brutto, uwzględniając podatek V A T sto dziewięć tysięcy. sto dziewięć tysięcy. Termin wykonania tej części zamówienia w ciągu czternastu dni od dnia podpisania umowy.
Oferta wykonawcy A B C Szkoły Sławomir Śliwiak, osiemdziesiąt dwieście dziewięć Chwaszczyno, Bogusława siedemnaście. Dotyczy, oferta dotyczy zamówienia drugiej części zamówienia. Oferujemy wykonanie przedmiotu zamówienia, część druga zamówienia, zgodnie z wymogami zawartymi w specyfikacji za cenę ryczałtową brutto, uwzględniając podatek V A T siedemdziesiąt osiem tysięcy czterysta sześćdziesiąt pięć złotych. Termin wykonania tej części w ciągu czternastu dni od dnia podpisania umowy. Oferta wykonawcy P B Tenders Jakub Pawulski, A, jest, ofe-, y, siedziba jest, y, osiemset osiemdziesiąt pięć cztery osiemset sześćdziesiąt osiem Bydgoszcz, Grzymały Siedle, Siedleckiego cztery łamane przez dwadzieścia pięć. Oferta dotyczy czwartej części zamówienia. Oferujemy wykonanie przedmiotu zamówienia czwarta, część czwarta zamówienia zgodnie z wymogami zawartymi w specyfikacji za cenę ryczałtową brutto, uwzględniając podatek V A T sto pięćdziesiąt osiem tysięcy czterysta dziewięćdziesiąt sześć złotych pięćdziesiąt siedem groszy. Termin wykonania części zamówienia w ciągu czternastu dni od dnia podpisania umowy.
Oferta wykonawcy Diverti Grażyna Tomaszek, czterdzieści trzy trzysta Bielsko-Biała, ulica Kasztanowa pięć. Dotyczy pierwszej i drugiej części zamówienia. Oferujemy wykonanie przedmiotu zamówienia, część pierwsza zamówienia, zgodnie z wymogami zawartymi w specyfikacji za cenę ryczałtową brutto, uwzględniając podatek V A T trzydzieści dwa tysiące pięćset dwadzieścia dziewięć złotych czterdzieści osiem groszy. Termin wykonania części zamówienia w ciągu czternastu dni od dnia podpisania umowy. Oferujemy wykonanie przedmiotu zamówienia, część druga zamówienia, zgodnie z wymogami zawartymi w specyfikacji za cenę ryczałtową brutto, uwzględniając podatek V A T osiemdziesiąt siedem tysięcy czterysta dwadzieścia trzy złote siedemdziesiąt jeden groszy. Termin wykonania części zamówienia w ciągu trzydziestu dni od dnia podpisania umowy. Oferta wykonawcy przedsiębiorstwo handlowo-usługowe L Hydro Spółka Cywilna Suchowola sześć dwadzieścia sześć zero dwadzieścia Chmielnik. Dotyczy zamówie-, części drugiej i trzeciej zamówienia. Oferujemy wykonanie przedmiotu zamówienia, część druga zamówienia, zgodnie z wymogami zawartymi w specyfikacji za cenę ryczałtową brutto, uwzględniając podatek V A T sześćdziesiąt dwa tysiące trzysta siedemdziesiąt siedem złotych. Termin wykonania części zamówienia w ciągu czternastu dni od dnia podpisania umowy. Oferujemy wykonanie przedmiotu zamówienia, część trzecia przedmiotu zamówienia, zgodnie z wymogami zawartymi w specyfikacji istotnych warunków zamówienia za cenę ryczałtową brutto, uwzględniając podatek V A T czterdzieści dziewięć tysięcy osiemset siedem złotych. Termin wykonania tej części zamówienia w ciągu czternastu dni od dnia podpisania umowy. Ofert, y, informacja z otwarcia ofert zostanie umieszczona na stronie Biuletynu Zamówień Publicznych w zakładce Zamówienia Publiczne. Dziękuję. Do widzenia.